Oj kurwa, ciekawe. Chyba coś tak... Mam mieszane uczucie.
Świn to się nie może ospą zarazić, nie?
No, jest.
Ale komendancie, tam się roi od potworów i pułapek. Znikaj stąd, póki mam cierpliwość.
Znam jak niezawodny przepis na wyegzorcyzmowanie wiedźmy.
W wiecznym płomieniu nasze grzechy spłoną.
Wiele rzeczy można się dowiedzieć, jak się pokręci palcem.
Co jest kurwa?
Jakieś kłopoty?
Same kurwa kłopoty, jeden kurwa wielki kłopot.
Ale co cię to właściwie obchodzi? Coś ty za jeden!
Wiedźmin.
Geralt z Rivii, Wiedźmin. Przysyła mnie Radowid.
A, to ty! Czekaliśmy na ciebie.
Cóż za entuzjazm.
A czego się spodziewałeś? Zjawiasz się, jak odwaliliśmy połowę roboty i zgarniesz całą chwałę.
Tak.
Podobno nie daliście rady wejść do środka.
Do wczoraj. Potem znaleźliśmy to. Wygląda niepozornie, ale moc ma potężną. Otwiera wejście.
Klocek.
Dobra robota. Oszczędziliście mi trochę czasu.
Radzi jesteśmy.
Mhm.
Czego się spodziewać w środku?
Wszystkiego to stara elfia świątynia, którą ta wiedźma Eilhart przerobiła na swoją kryjówkę. Popatrz na nich. Wpadli w magiczną pułapkę, a potem zaatakowały ich potwory. Ledwo uszli z życiem.
Ktoś z twoich ludzi tam został?
Weszło kilkunastu, wyszli tylko oni. Reszta to już raczej nie żyje.
Sądzicie, że Filipa ciągle się tam chowa?
Tego nie wiemy. Pewne jest tylko to, że tam była.
A skąd ta pewność?
Tropimy ją od Loc Muinne. Wyłupienie oczu to było za mało. Radowid powinien był ją tam zatłuc na śmierć. A tak to zamieniła się w sowę i uciekła. Leciała przez całe Kaedwen i Redanię, aż w końcu zaszyła się tutaj.
O.
Pyfaj.
Czas sprawdzić, czy Filipa wciąż się tam chowa.
Ano, ano. Mam klocek.
Nie licz, że ktoś z nas zejdzie tam po twojego trupa.
Eh.
Jak myślisz, działa coś?
Kto? Ten zabijaka? W życiu.
Ech!
Kurwa!
To wiedźmin.
Klatka piersiowa kompletnie zmiażdżona.
Wiedźmin, nie wiedźmin.
Żebra musiały przebić płuca.
Miej się na baczności, odmieńczaj.
Radowid chyba ci nie płaci za obijanie się.
Kurwa.
Uuu, ciało miejscami zwęglone aż do kości.
Uuu.
Znam ja niezawodny przepis na wyegzorcyzmowanie wiedźmy.
Floreny dziewięć. Wow.
W wiecznym płomieniu nasze grzechy spłoną.
W wiecznym ogniu spłonie każdy grzesznik.
Dobra. F pięć albo nie. Zapisz grę.
Coraz trudniej o gładką czarownicę.
What is this here? O! Tak, to trzeba rozjebać. Pyk. O, wow! Co to jest? Co to jest? Nie wiem, nie widzę, nie wiem. Co to jest? Nie wiem. Eee, pogo, spogo. Ha!
Gdzieś tu musi być mechanizm otwierający drzwi.
Ano musi.
Brakuje jednej płytki.
O. Już nie brakuje płytki. Podbal.
Idealna kryjówka, jeśli jest się sową. Nie będzie trochę trudniej się tu poruszać.
Ano. Kuzwa, tu portal. Co to jest? Co to znaczy? Co to jest? Jest to tak? Najpierw spróbuję tu wejść.
Portale, świetnie. Na dodatek łowcy pewnie przy nich grzebali. Działa. Kto by pomyślał.
Mhm, mhm. Kurwa. O, widzę, że już Kruzgi sobie w C S gra.
Nienawidzę portali, flaki się przewracają. Ptasia lotka, wystrzępiona na brzegu. To sowie pióro.
A głośny ten portal.
No tak. Mogłem się spodziewać, że zaklęty na krew uwielbiają portal.
A drugi gdzie? O. O, tu coś jest. O, do podpalenia.
Pokaż, co umie.
A nawet nie muszę. Boś słabkiś.
Cholera, ten jest nieaktywny. Może da się go jakoś uruchomić. Mmm, ogniwo zasilające portal. Nie działa. Może da się je naładować którymś ze znaków.
Yy. Czym by tu? Hirden? Art raczej nie akcji? Igni. Art.
Teraz powinno zadziałać. Udało się. To ogniwo uruchomiło portal.
Tak, tak. To jest pod. A stream będzie tak do czwartej, piątej? Chyba do trzeciej. Bardziej.
Cofnij się! Nie podchodź!
Schowaj to, bo się pokaleczysz.
Zaraz, ty, ty jesteś tym wiedźminem, którego król miał przysłać?
Zgadza się. Za to ty chyba już pojąłeś, że tu nie jest zbyt bezpiecznie. Powinieneś zaczekać na górze, jak reszta.
Mowy nie ma. Ci tchórze uciekli, jak tylko zjawiły się potwory, a ja jestem wart więcej. Poza tym wiem, że ma się tu zdarzyć coś ważnego. Dowiem się co i król Radowid na pewno mnie doceni. Dostanę awans albo może nawet medal.
Myślisz, że Filipa ciągle tu jest?
Bo ja wiem, niby przeszukaliśmy kilka pomieszczeń, ale tu jest mnóstwo zakamarków. Jakby chciała, to mogłaby się schować, szczególnie w postaci sowy.
Mhm.
Co takiego ma się tu wydarzyć?
E, tak dokładnie to nie wiem, ale natknąłem się na notatki Filipy Eilhart. Pisała o Idzie Emean, Margaricie Lozontil, Francesce Findabair i Fringilli Vigo. Na moje oko mają się tu spotkać.
O, ktoś jest zajebisty. Tylko nie mogę sprawdzić.
Dobra, wychodzimy stąd.
Mówiłem już, nie ma mowy. Poza tym wyłamałem ogniwo przy teleporcie. Musimy zaczekać, aż po nas przyjdą.
Nie przyjdą po nas. Oddaj mi kryształ, wyciągnę nas stąd.
Tam są potwory.
Obronię cię.
A co jak nie zdołasz?
Oho.
Bądź grzecznym łowcą i oddaj mi kryształ.
Jestem grzeczny. Proszę.
Bądź grzecznym łowcą.
Listy miłosne? Mmm, ciekawe. Filipa rzuciła jakąś kobietę dla Dijkstry.
Aha, aha.
Kolejne pióro. Filipa raczej nie trzymała tu ptaków, tylko korzystała z polimorfii.
Pióra to są kawałki jej? To może produkować materię z niczego? Czy to włosy jej wypadają, pióra, czy coś? Co to jest? Co to kurwa jest? Jakaś ręka, kurwa.
No dobra, teraz trzeba go jakoś uruchomić.
Mhm. Jakoś. Buch. O, tam też działa. Już. O. You are dead now. Dziewiąty level, co to jest? O kur...
To musiało być jej laboratorium.
Pyk. No musiał, musiał. Na dół nie schodzimy na razie.
Kolejny nieaktywny portal. Brakuje ogniwa zasilającego. Może spodobało się Nekerom.
Świetnie.
O, tunel. Ciekawe, dokąd prowadzi.
Jest niewinny.
What the fuck? Tyk, tyk, tyk. O, żeby tylko podnieść, to tak musiał się pobawić. Niemożliwe. Mhm. Światło przez... przetegowuje się. Spoko. Pyk. Też trzeba go jakoś włączyć. Kurde, ile portali.
To musi być najniższy poziom.
Ale musi, musi. Nie żyje. Grzyby. Jest, jest. O, miecz malborski jakiś. Z Malborka. To tak, żeby było ładnie. A tam nie podpaliłem. No cóż. Grzybki. Jest, jest. Grzybki indeed. O kurwa. Co to jest?
No to nie mogło się obyć bez strażnika.
O kurwa. Ale ciepło. Eh. Co? Grzybi. To znaczy tam może być. Ale to wszystko jest ujebane. Gówno. Jest tutaj, myszka. Na chuj to się tego ustawi, to nie rozumiem. O co? O.
Łóżko, stół, kilka krzeseł. Skromnie, ale jednak wygląda jak mieszkanie.
Otóż tak.
To agaty. Filipa zawsze nosiła takie na szyi. Tylko dlaczego są zakrwawione? Albo z kimś walczyła, albo użyła ich do swoich eksperymentów.
Mhm. Jakieś sruty tuty.
Zakrwawione narzędzia chirurgiczne. Filipa przeprowadzała tu jakąś operację.
A może i bi, może i bi.
Notatki, prawie całkiem zwęglone. Nic się nie da odczytać.
Gdzie ty? Co gdzie ty? Do kogo to? Po co jej notatki, jak czytać nie umie? Kurwa, te ruchy.
Hmm, co to? Anyżek i kora brzozy to silna substancja odkażająca.
Anyżek.
Megaskop, osmolony i nadpalony. Może któryś z kryształów przetrwał.
A ciekawe, ciekawe. O, fajka. Au, u, o.
Kryształ z megaskopu, mocno ukruszony. Megaskop, osmolony i nadpalony. Może któryś z kryształów przetrwał.
No mam kryształ. Co chyba tyle, bo nie widzę. W ogóle jak ten ogień się obok tego krzaka pali, to ja nie wiem. Pojebane. Dobra, wszystko. W pięść. Teraz wracaj. Przez te wszystkie portale. I kolejny. No ale przynajmniej chyba już tyle. Ze zwiedzania tej okolicy. No więcej się portali zrobić nie dało. What the fuck? A, to to pióro. Pyk. Puk, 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 puk.
Żyjesz.
Ano.
Znalazłeś coś?
Nic nie znalazłem.
Spopielone notatki, gniazdo nekerów i szczury. Nic interesującego.
Jakoś ci nie wierzę.
Mówię prawdę. Wy łowcy jesteście za bardzo podejrzliwi.
Nie bez powodu. Brać go!
Szybciej albo boleśnie.
Tak, jakiś kryształ. Nie wiem. Ale chyba tak będzie git. Czy nie?
Nie wiem. Nie.